Witam w następnym odcinku serii po dziadku. Dzisiaj będziemy sprzedawać różne rzeczy. Dziadek pojechał na święta, ale śniegu napadało. No i też kuzyn do nas przyjechał. Cześć.
O, cześć! Ty, ale ładnie tu ma dziadek.
Ej, wejdźmy do byków. Chodź, pokażę ci. I chodź, zamykamy, bo ty nie widziałeś paszowozu.
Wow, ale ładnie.
Programu Młody Rolnik. Kurczę, chodź, wychodzimy i to zamykamy, bo one...
No. Ty, a te bele co tu robią?
Musimy... O, dziadek wyjechał. W ogóle dziadek potem...
A w ogóle gdzie jest dziadek?
Dziadek pojechał na święta. Odpalaj i podjedziesz pod taką jedną małą przyczepę obok kurnika.
Czekaj, spróbuję tu.
Ej, w ogóle ty masz prawo jazdy?
A. No tak. A co myślałeś, że co?
Dobra.
Że ja nie mam?
Dobra, wyjeżdżaj. Tutaj jest ta przyczepa, to ty byś ją wziął?
Dobra.
Fajnie jakby taka pogoda w prawdziwym życiu była.
Co?
Wait a minute. Who are you?
Jakby napadało.
Podczepisz?
Jo.
Dzięki. A gdzie podjechać?
Musimy podjechać do silosu. Tu podjedź.
Podjechać do... I dwójeczka zapięta.
Jeszcze do przodu. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, stój, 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 stój.
Tam.
Pszenicę, nie? I jedziemy.
No dobra.
Będziesz jechał już za mną, okej? Wiem, gdzie są te Ursusy schowane. Tak, stoją tu. Dobra, ja wezmę, myślę, że tego. Będzie też trzeba przeglądy jeszcze, bo Zetor miał już przeglądy i był naprawiony, Bizon tak samo, ale ciągniki nam tylko zostały. Dobra, ja biorę przyczepę.
O, już, już. Czekaj, ja ci podczepię. Dobra. Dobra, już.
Dobra.
Ja tu rower odstawię.
Dobra, ty już wsiądź i będziemy jechać.
Ja już czekam.
Dobra. Teraz będziemy zjechać na skup, tam gdzie sprzedawaliśmy rzepak. Jeszcze jajka będzie trzeba wziąć. Dzisiaj będzie, coś czuję, że długi odcinek.
Ej, ej, czekaj. Ej, może wy? A chcesz ten? Walkie-talkie?
Nie, dzięki.
Dobra.
Jedź za mną, nie? Pokażemy wam teraz najciekawsze momenty z drogi do skupu. Czy on na pewno ma prawo jazdy, że on na lewym pasie jedzie? Co ty? Ej, w ogóle ty masz prawo jazdy?
A. No tak. A co myślałeś, że co?
Dobra. Ja nie... No on chyba nie ma... Co on robi? Nie no. Ja się boję, jaką ocenę mu wpisali na prawo jazdy. No co jest? Ona chciała we mnie wejść. Co za ludzie. No tu ktoś poważny chodzi w kurtce, a nie.
Ej, zgasł traktor.
No ja! Weź pojedź do przodu. Weź ty nie wal w słup.
No ale nie wolnąłem.
To się wcale nie nagrało. Proszę to uciąć, proszę to uciąć. <laughs> Co jest? Napiszę do niego, żeby zjechał z wagi, na nie poczekał. No. Co jest? Ja nie mogę, no co za ludzie! Ja ci nie płacę za to lusterko, nie? Ja mam to gdzieś. Co za ludzie w tym farmingu. Piszcie też w komentarzach, czy chcecie odcinki z kuzynem. Dobra, my chyba sprzedamy to sorgo, jajka i soję i drugi raz sorgo i nie będziemy drugi raz jechać, bo to odcinek będzie za długi. Dobrze, jest dobrze.
Ale tam już spisał pan.
Dobra.
Miły ten gostek.
Weź zdejmij plandekę. Teraz chwila prawdy, czy ten ciągnik uradzi. I weź ją podtrzymaj i jak ja wysypię, to wsadź do środka. Widzę, że ciężko.
Ale daje sobie radę.
O, mamy trochę pieniędzy. Będzie na samochód. Ale patrzcie, jak fajnie. 29 800 równo.
O, dużo tej pszeniczki. A to jeszcze będzie więcej, czy...
Nie, reszta zostaje dla kur, wiesz. Czekaj, muszę ci ten zamknąć.
Co? A jo.
Wyścig.
Ty coś zgasnęło mi traktor.
To pewnie zamraża ci się silnik. Dobrze, wiecie co? My teraz zrobimy cięcie i będziemy się już widzieć, jak będziemy już w domu i będziemy normalnie wyjeżdżać z wszystkimi, żeby odcinek nie był za długi.
2 hours later.
Dobrze, już jesteśmy. Wziąłem mniejszą przyczepę, bo sorgo już było mało. A kuzyn jedzie z jajkami. Tylko mam nadzieję, że teraz dojadą w tym stanie, jakim są. On jedzie do piekarni, a ja będę jechał tam od nowa na skup. Ej, weź kup jeszcze te bułki i chleb, bo nie ma już w domu.
No dobra, dobra, to ja kupię tam od nich świeżutkę.
Dobra.
Dobra, tylko jak wrócę już na gospę, to co ja mam robić w sumie?
No. Ogólnie jak wrócisz na gospę, to możesz pójść do domu, tam będzie babcia.
Dobra, dobra.
I ona tam będzie gotować różne potrawy na Wigilię, to możesz jej pomóc. Uuu, 16,5 tysiąca wleciało. To dobrze. To będzie można pomyśleć nad jakimś motorem lub samochodem. Plus 0! <laughs> Ja nie. Ej, no nie wiem, coś się zepsuło.
I za te sorgo plus 3000. Niestety czasami dostaję też tak zwane zero, tak jak teraz. Montażysta, utnij to, błagam cię. <laughs>
Ty, cześć. Powiedzieli chyba już nie chcą tych jajek.
Czekaj, czekaj, za chwilę do ciebie przyjadę, dobra? Jezu, jak mnie wystraszyłeś! Mówisz, że niby coś nie tak z tymi jajami?
Ja z nimi tam się kłóciłem cały czas.
Czekaj. Czekaj. Ej, a weź wyjedź tym ciągnikiem tak bardziej do przodu.
Właśnie, dobra.
I czemu ty biegasz 300 na godzinę?
<laughs> Nie wiem. Dostałem supermoce. Może te jajka się zepsuły. Ej, a może pojedziemy gdzieś indziej sprzedać?
To wiesz co? Zostawmy to i to się poza odcinkiem zrobi, nie? A teraz chodź, wracamy na gospo.
Co się stało?
No nie chce mi odpalić.
Czekaj.
No nie chce mi odpalić.
Czekaj, ja tu sprawdzam. Czekaj, z drugiej strony sprawdzę. Ty, tutaj ten. Dobra.
Nie no, coś jest zepsute. Dobra, skończymy tutaj odcinek.
Zepsuło się, no.
Więc ja się z wami żegnam. Cześć! Czemu tu nie są skoszone ziemniaki?